Witam serdecznie. Bohaterami dzisiejszego odcinka będą te oto dwie polskie kłódki o nazwie OMSI. W dzisiejszym odcinku postaram się opowiedzieć o budowie, działaniu i awaryjnym otwarciu tego typu kłódek. Jednak zanim przejdziemy do tej części, pozwolę sobie zaznaczyć, że aktualnie przebywam na terenie Niemiec, gdzie picklocking jest całkowicie legalny, a więc na posiadanie wytrychów nie musimy mieć dodatkowych zezwoleń, pozwoleń. W Polsce nigdy nie posiadałem ani nie posiadam narzędzia typu wytrychy. Ten filmik postaram się przesłać, jak tylko wrócę do kraju, ponieważ tutaj, gdzie przebywam aktualnie, nie mam dostępu do netu. Dobra, przejdziemy teraz do kłódek OMSI. Już na pierwszy rzut oka widzimy, że kłódki są solidnie wykonane. Obie kłódki są wykonane z mosiądzu. Tutaj widzimy stalowy trzpień hartowany. Od razu możemy zauważyć, że tego typu kłódek nie otworzymy, a w zasadzie nie zniszczymy, używając na przykład tutaj dwóch kluczy płaskich albo łomu, tak żeby tę kłódkę rozwalić siłowo. Wiek tych kłódek to około 30 lat. Kłódki przeleżały przez ten okres w szufladzie w warsztacie z nadzieją, że znajdzie się do nich klucz, ponieważ wiele lat temu te klucze po prostu zaginęły. W późniejszych modelach wejście na klucz było umieszczone tutaj z boku kłódki albo tutaj. Tutaj widzimy, że jest u dołu umieszczone i to jest klasyczny zamek bębenkowy. W PRL-u te kłódki traktowano jako kłódki antywłamaniowe, a więc stosowano je do zabezpieczenia w kratach sklepów, kioskach i warsztatach pracy. Te kłódki wykorzystuję obecnie do nauki picklockingu, ponieważ te kłódki otwiera się znacznie trudniej niż klasyczne kłódki z bazaru za niecałe 10 zł. Jeśli mamy na przykład taką kłódkę, to jest kłódka o nazwie EUSAM. To jest klasyczna kłódka chińska, jest zamknięta w tej chwili. Jak mamy odpowiedni klucz, tak wygląda, to wiadomo, otworzymy tę kłódkę.
Jeśli mamy klucz, który wejdzie, a jest niepasujący, to nie damy rady jej otworzyć. Ale tego typu kłódki otwiera się bardzo szybko, używając po prostu napinacza i wytrycha. To jest klasyczny wytrych chiński, już trochę zużyty, wygięty, ale po prostu nadal się sprawdza. I tak, napinamy sobie lekko i ustawiamy po prostu odpowiednio zapadki. I kłódka otwarta. Tego typu kłódki otwiera się bardzo szybko. Tutaj mamy na przykład inną kłódkę chińską. Abbasin nazywa tej kłódki. Jak mamy odpowiedni klucz, tak samo możemy kłódkę otworzyć, zamknąć. Jak mamy nieodpowiedni, to wiadomo, kłódki nie otworzymy, ona jest aktualnie zamknięta. I tak samo bierzemy napinacz, lekko napinamy, ustawiamy sobie zapadki odpowiednio i kłódka, jak widzimy, jest otwarta. W przypadku tych dwóch kłódek ich otwarcie nie pójdzie nam tak łatwo, ponieważ są o wiele, o wiele trudniejsze niż kłódki chińskie. A co za tym idzie, są dobre po prostu do nauki. Dobra. Teraz przejdziemy sobie do otwarcia tych dwóch kłódek. OMSI. To są polskie kłódki. Ok, przechodzimy teraz do działania. Kłódki są zamknięte. Zacznijmy może od tej kłódki. Weźmiemy klasyczny napinacz, wytrych i próbujemy manipulować w kłódce pinami.
I poszło nam ładnie. Bębenek się obraca. Tu wypadł nam ładnie trzpień, kłódka spikowana. Teraz przyjrzyjmy się trzpieniowi. Trzpień wygląda tak, jest to kłódka trzpieniowa. Ona, naliczyłem w niej 5 pinów. I tu możemy obracać w tej chwili sobie bębenkiem. Ciach, ciach, ciach. Dobra. Przejdziemy teraz do kłódki numer 2. A do tej OMSI. Też wejście bębenkowe, klasyczna kłódka jest zamknięta. Wkładamy napinacz. Lekko sobie napniemy od najmniejszego napięcia i zaczynamy.
Trzeci pin blokuje coś. O, i otwarte. Pierwszy pin, myślałem, że po prostu za bardzo przycisnąłem go, ale jednak nie. I kłódka otwarta. I możemy obracać bębenkiem. Tylko, o, ta kłódka, jak już widzimy, z tej nie wypada trzpień przy otwarciu, a z tej nam wypada. Dzięki za obejrzenie. Na razie.